Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was na przegląd Sinsay. Zajrzałam na wyprzedaże, upolowałam kilka ciekawych rzeczy. Zobaczmy, czy coś ze mną dziś zostanie. Zacznijmy od sukienki numer jeden. Jest to czarna sukienka, wzięłam rozmiar M. Ja zazwyczaj wszelkie sukienki tuby biorę właśnie w rozmiarze M, ale ta nie do końca jest tubą, jest bardzo fajna, ale już Wam powiem dlaczego. Jest po pierwsze czarna, co nie do końca mi odpowiada, ale ta czerń jest ładna, głęboka, nasycona. Materiał też jest całkiem niezły jakościowo, także powiem Wam, że wygląda bardzo fajnie. Dekolt jest niewielki, ale widzę tutaj właśnie jakiś taki fajny, mocny naszyjnik. To wygląda bardzo elegancko, mi przynajmniej się takie stylizacje bardzo podobają. Tutaj z boku są guziczki wszyte złote. One się nie zapinają, są tylko ozdobą. Cała sukienka jest w prążek, a tutaj jest jakby prążek poprzeczny na takiej szerokości. Także wygląda bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o rozmiar trzydzieści osiem, czyli M, jest to rozmiar odpowiedni. Ona tutaj ma troszeczkę luzu w talii, ale mi to nie przeszkadza, bo jakoś tak ta cała sylwetka jednak jest uwidoczniona. I ma też bardzo fajny kształt, także ona prawdopodobnie ze mną zostanie. Już Wam pokażę, o co mi chodzi. Tak się prezentuje z tyłu, a tak się prezentuje w całości. Spójrzcie, ona nie jest taka dopasowana po całych nogach, tylko gdzieś tutaj już jest prosta. Także super, ja osobiście wolę tego typu sukienki niż te takie zupełnie dopasowane, takie totalne tuby. Także ta ma dużą szansę ze mną zostać. Wygląda naprawdę dobrze, ma delikatne rozcięcie gdzieś na tej wysokości. Także myślę, że taka dosyć elegancka. Ten rękaw sięga do łokcia i materiał jest takich trochę grubszych. Także jak dla mnie to nawet na zimę, wiecie co, no tam gdzie jest powiedzmy dosyć ciepło w pomieszczeniach, gdzie jest dosyć mocno ogrzewanie podkręcone, to się sprawdzi. Żałuję tylko, że nie było innego koloru. Ta długość taka tuż za kolanko też jest świetna, chociaż jeżeli załóżmy chciałabym ją sobie nieco skrócić, to będzie to oczywiście bardzo proste, bo wystarczy ją podwinąć troszeczkę. O, w ten sposób i tutaj po prostu dać sobie pasek, albo dać go pod spód, żeby w ten sposób uzyskać y, taką powiedzmy imitację w tym momencie koszulki, albo zupełnie na zewnątrz, żeby uzyskać imitację sukienki, ale jest tylko jeden mankament, nie można podciągać zbytnio, dlatego że tutaj się robi strasznie duże rozcięcie, więc minimalnie można ją w ten sposób podciągnąć i to będzie wyglądać też bardzo fajnie. Natomiast o, niezbyt wiele, no bo jednak mamy ograniczenie w postaci rozcięcia.
Kolejna czarna sukienka, ponownie rozmiar M, ale bardzo ładna, bardzo niedroga, bo słuchajcie, teraz w tym Sinsaju oryginalnie ceny nie są wysokie, a jeszcze w okresie wyprzedaży są już zupełnie niskie, tylko że z materiałem różnie, bo czasami albo jakość jest słaba, albo niestety jest to poliester. Ta sukienka już nie pamiętam jakiego jest składu, ale materiał jest dosyć przyjemny. Rękaw jest długi, dekolt ładnie wykrojony, niezbyt głęboki. Ten rozmiar M uważam, że też leży bardzo dobrze. Guziczki mamy tutaj przez całość, one w jakiś sposób ściągają magicznie wzrok, dzięki czemu właśnie nie widać tak <laughs> bardzo mankamentów sylwetki, jak gdzieś tutaj coś się odznacza, aczkolwiek ten materiał nie jest jakiś bardzo cienki. To jest raz. A dwa, ten rozmiar M też jest taki lekko luźniejszy, ona jest dobrze dopasowana, ale nie jest opięta, dlatego myślę, że nie będzie jakichś zarysów bielizny czy zarysów rajstop widać. Tak się prezentuje z tyłu. Ja ją tutaj delikatnie zmarszczyłam sobie w talii. Tak się prezentujemy z boku i tak się prezentujemy z przodu. Jak widzicie, też tutaj dosyć fajnie się rozchodzi przez to rozcięcie, nie podkreśla tak bardzo szerokich ud. Dotąd rozcięcie, także tutaj podciąganie, tak jak w tamtej mówiłam, że można sobie trochę podciągnąć, to nie jest najlepszy <laughs> pomysł, bo to może być naprawdę już limit. Akurat ta wysokość, ja mam metr sześćdziesiąt wzrostu, także wyższe dziewczyny no, mogą mieć tutaj troszeczkę za dużo tego rozcięcia, ale można go sobie delikatnie przeszyć. Wiecie, wystarczy, wystarczyłoby tutaj chwycić nitką dosłownie te trzy centymetry niżej i też by to dobrze wyglądało, więc można sobie z tym problemem poradzić. Sięga nieco za kolanko, takie praktycznie trzy czwarte. Bardzo mi się podoba. Muszę ją tylko zmierzyć do tego, w czym chciałabym ją nosić, czyli do rajstop w kropki i do jakichś takich, wiecie, botków i zobaczę, jak po prostu to zestawienie będzie wyglądać, bo ona jest w prążek i to jest taki troszeczkę szerszy prążek. Także nie wiem, jak prążek i kropki, czy to się gdzieś tam połączy, zobaczymy, ale dekolt ma bardzo fajny, ten materiał jest bardzo przyjemny. Pomyślę nad nią poważnie. Kolejna sukienka, rozmiar M ponownie, tym razem inny kolor, też inny prążek, bo taki już najszerszy z tych wszystkich. Pięknie wykrojony dekolt, także tutaj ten element jest naprawdę fajnie wyglądający, ładnie dopasowana. Mam znów rozmiar M, który jest znów rozmiarem odpowiednim moim zdaniem, tylko ta sukienka jest nieco dłuższa.
Już Wam pokazuję. Jest praktycznie siedem ósmych, z tej strony jest rozcięcie na wysokości kolana, z tej strony nie ma. Tak jak mówię, no ją nawet sporo można byłoby o skrócić, jeśli byłaby taka potrzeba. Tutaj po prostu zapinacie sobie pasek, przykrywacie materiałem i wygląda, jakbyście miały komplet. No i wtedy jest krótsza. O, może, może przesadziłam, może lepsza taka. Także taki mini trik myślę, że tutaj by sobie znalazł zastosowanie. Można wtedy w zależności od humoru sterować tą długością. Ja wolę te wszelkie sukienki tuby, takie wiecie, bardziej dopasowane, jednak z rozcięciem z którejkolwiek strony, byleby było, bo już trafiłam na takie, w których było naprawdę ciężko chodzić, więc to rozcięcie jest zawsze mile widziane. Jeżeli jest zbyt głębokie, to tak jak w przypadku tamtej poprzedniej sukienki, gdzie mówiłam, że można przeszyć, to tutaj też można byłoby na przykład pięć centymetrów sobie po prostu zszyć. Ona nie straci na wyglądzie, a jeżeli jesteście na przykład bardzo wysokie i gdzieś tutaj to rozcięcie jest zbyt głębokie, czy w tej sukience, czy w innych, to myślę, że można te pięć centymetrów sobie nawet dołożyć i przynajmniej nie będziemy świecić tak zupełnie nogą. Kolejna sukienka, ale obiecuję już ostatnia. Rozmiar M. Dzisiaj jakaś dobra passa w Sinsayu, jeśli chodzi o sukienki, bo kolejna, która mi się podoba, także zdradzę już od razu. Ponownie prążek, tylko ta ma już taki jak dla mnie bardziej sportowy krój. Ona też fajnie wygląda z obcasami, ale myślę, że będzie dobrze wyglądać z jakimiś sneakersami, czy wiecie, adidasami, z bluzą, czy jakąś bomberką, taka będzie bardziej na luzie, więc powiedzmy zostawia troszeczkę więcej możliwości stylizacyjnych. Mamy tutaj dekolt z guziczkami, ale nie da się go, ich zapiąć, także to jest tylko ozdobnie. Jest kołnierzyk, materiał jest dosyć cienki, ale jest też elastyczny i przynajmniej w tym rozmiarze trzydzieści osiem jakoś nie jest bardzo opięta. Tak wygląda z boku. Ja ją sobie tutaj troszeczkę podciągnęłam, bo jak ją tak ściągnę do dołu zupełnie, to gdzieś widzicie, ta talia się zatraca. Jak ją tak trochę, o, to trochę lepiej. <laughs> Gdzieś tam powiedzmy bardziej tą talię można podkreślić, nawet sobie ją zmarszczyć trochę na brzuchu, no bo brzuch jest i brzuch już zostanie. Ja nie noszę, słuchajcie, żadnych majtek wyszczuplających, ani nic z tych rzeczy. Jak zakładam rajstopy, to one już i tak mocno to wszystko ściągają. Ja nie mam jakiegoś problemu z tym, że mi tam brzuch widać. Nie przeszkadza mi to w ogóle. <laughs> Tak, tak to wygląda. Tak się prezentuje z boku. Tutaj rozcięcie jest, powiem Wam, że dosyć mocne w porównaniu z poprzednimi sukienkami.
Tak się prezentuje, jeśli chodzi o długość. Dosyć sporo za kolanko i to rozcięcie jest aż tutaj. Także tam te rozcięcia mam wrażenie, że były troszeczkę skromniejsze, ale tak jak mówię, no można byłoby je sobie troszeczkę przeszyć, tak dla pewności. Natomiast sukienka jest bardzo ładna. Ja ją widziałam na manekinie w Sinsay, stąd to całe zamówienie, bo tam mi się po prostu spodobała. Czy zostanie, to jeszcze zobaczę. Bardzo mi się podoba jak na ten moment. Zobaczymy później przy oglądaniu filmu, czy też będzie mi pasować, bo była niedroga, a jest naprawdę fajna. Były już wszystkie sukienki, pora na coś innego, pora na góry i doły, chociaż nie poszalejemy z dołami, bo <laughs> zamówiłam tylko jedną spódnicę, żadnych spodni, także <laughs> tak to wygląda. Zacznijmy od góry. Mam na sobie sweterek, który wprawdzie jest cały wykonany z poliestru, ale jest niezwykle milutki i wygląda świetnie, jeśli chodzi o jakość. W życiu bym nie powiedziała, że to jest Sinsay. Naprawdę to jest fajna rzecz. Z takim tutaj kołnierzykiem. Kiedyś takie kołnierzyki były modne. Jeżeli lubicie kołnierzyki, a macie fajne swetry, do których można byłoby taki kołnierzyk założyć, to możecie sobie zajrzeć na te chińskie sklepy Temu, AliExpress i tak dalej. Oni zazwyczaj oferują same kołnierzyki, więc można sobie taki kołnierzyk sam kupić i dołożyć do dowolnej bluzki czy do dowolnego sweterka i tyle. Nawet można kupić nieozdobiony i samemu sobie wszyć jakieś ozdóbki. I też będzie fajnie, będzie też ten plus, że do prania go będzie można po prostu ściągnąć. To jest dla mnie akurat zaleta. Materiał jest bardzo przyjemny. Mam na sobie rozmiar bodajże M, jest to rozmiar odpowiedni. Sweterek jest dosyć krótki, także raczej do wyższych stanów, przynajmniej jak dla mnie. Tak się nie do końca ładnie układa, bo tam z tyłu jest perełka i, i zapinacie na tą perełkę. Ja nie byłam tego w stanie zapiąć. Ja w takich manualnych sprawach jak zapinanie guzików, zamków, jakiś haftek, to słuchajcie, jestem lewa, naprawdę <laughs> długo mi to schodzi. Później tego rozpiąć nie mogę, a akurat jestem dzisiaj sama w domu, także mamy dzisiaj ciszę i spokój. Więc no, nie miałby mnie kto uratować w tym wypadku. Sweterek bardzo, bardzo na plus. O, tu się gdzieś wygiął. Yy, mam na sobie też spódniczkę. Spódniczka jest w rozmiarze S, wykonana z takiego a la tweedu, ale materiał jest bardzo fajny, także jakościowo naprawdę fajnie wygląda. No wiadomo, nie jest to żadna bawełna i tak dalej, ale jakościowo spoko, tak na oko jest ok. Rozmiar trzydzieści sześć jest rozmiarem idealnym, yy, ale jest po prostu za krótka. Przepiękny różowy kolor, bardzo mi się spodobała na stronie, dosłownie trzy centymetry, słuchajcie, trzy centymetry i to by już mnie ratowało. Jakbym wzięła M-kę, to ona znowu by tu gdzieś wylądowała i wtedy te guziki byłyby niżej i podkreślałyby moje szersze nieco biodra, dlatego uważam, że jednak Ta wysokość jest wysokością odpowiednią, żeby te guziki nie poszerzały mnie tam, gdzie nie trzeba. Tak się prezentuje z boku i tak się prezentuje z tyłu. Jak widzicie, krótka strasznie. Trzeba taką długość albo lubić, no albo po prostu nie kupować. Ona nie ma, nie, ma podszewkę. Także ma podszewkę, super, wygodna. Myślę, że fajna tak jesienno-zimowo, jak lubicie bardzo krótkie spódnice. Natomiast dla mnie ta długość jest niestety, ale nie okej. Ona też jest zapinana na suwak z boku, ale nie ma tutaj żadnego dodatkowego zabezpieczenia na wypadek, jakby ten suwak się postanowił rozpiąć albo w jakiś sposób uszkodzić. Także niestety, natomiast ta góra mi się bardzo podoba i nad tą górą będę się zastanawiać, chociaż przyznam Wam, że wielka szkoda, że nie jest z bawełny, ale na René były takie sweterki. Tak, na René. W bardzo podobnych cenach i one też były takie mięciutkie i fajniutkie, a były chyba z dodatkami bawełny, wełny i tak taki, wiecie, miks totalny, jakby tylko kołnierzyk sobie dokupić. To by wtedy było super. Więc jeszcze pomyślę nad pokombinowaniem, chociaż sam w sobie ten krój, ten model mi się bardzo podoba. On też, widzicie, tutaj nie jest za szeroki. A teraz góra. Ja osobiście bardzo lubię takie zestawienie różu z kolorem szałwiowym, bo to jest bardziej kolor szałwiowy, czyli zielony <laughs> generalnie. Spójrzcie, jaki ciekawy dekolt, bo on ani nie jest kwadratowy, ani nie jest trójkątny, ani okrągły, tylko jakiś taki bardziej obły, ale bardzo ładny. Ta bluzeczka jest w rozmiarze M, jest to rozmiar odpowiedni, jak widzicie, jest dobrze dopasowana. Natomiast materiał, z którego jest wykonana, to jest chyba siedemdziesiąt procent wiskozy, jest dosyć twardy, także to jest tak z tych twardych wiskoz. Jak teraz przeglądam polskie marki, to uwierzcie mi, ciężko jest mi znaleźć coś w sieciówkach, bo tam po prostu jakość jest fenomenalna. Te wiskozy to w ogóle jest inny materiał niż to, co my dostajemy na, chociażby w Zarze. To w ogóle jest co innego, także polecam Wam też, abstrahując od tego, polskie marki. Natomiast kupuję też w sieciówkach, też kupuję w Sinsaju, bo niektóre rzeczy mają fajne, no i też tak bardzo się nie martwię, że gdzieś tam, wiecie, co coś zostanie poplamione czy coś. One też nie są na całe życie, trochę szybciej się zużywają. Natomiast powiedzmy jest więcej modeli, więcej kolorów niż w wypadku polskich marek, więc można sobie trochę poszaleć. W taki rzadki prążek, dosyć krótka, ale ja mam spodnie z wysokim stanem, które równie wysoko sięgają, więc tutaj dzięki tej spódnicy widzę, że spokojnie schowam ją do spodni i nie będzie wyjeżdżać, bo zdarzyło już mi się kupić takie krótkie bluzeczki, że po prostu wyjeżdżały mi z tych spodni i gdzieś mnie te spodnie ocierały na wysokości talii, nie podobało mi się to w ogóle.
Wolę jednak mieć między jeansami a skórą jeszcze jakiś materiał. Także tutaj jest odpowiednia i myślę, że ze mną zostanie, ale jeszcze nie na sto procent, bo muszę się zastanowić, czy ten odcień tak do końca współgra z moją urodą. Zamówiłam też trzy marynarki. Tą mam na sobie w kolorze, jak widzicie, takim szaro-beżowym może bardziej. No tutaj akurat zieleń jest pod spodem. Natomiast materiał jest naprawdę niezły. Wygląda tak na oko jakościowo bardzo fajnie. Ja jeszcze nie miałam nigdy marynarki z Sinsay, natomiast te modele bardzo mnie zainteresowały ze względu na krój. Dlatego zamówiłam. Zapinana jest w talii. O, w talii, no na dwa guziki po prostu. Mam rozmiar S, tak jak już mówiłam. Jak widzicie, jest to krój prosty, nietaliowany, ale dosyć dopasowany. Pewnie rozmiar większy byłby nieco szerszy, ale w ramionach to już jest maks. Rozmiar większy by gdzieś tutaj te ramiona się kończyły, przez co rękawy byłyby dłuższe, miałaby taki bardziej oversize'owy wydźwięk, którego osobiście po prostu nie lubię. Natomiast te guziki są bardzo ładne, także podnoszą jakby atrakcyjność tej marynarki, tak się prezentuje z bliska. Ona ma tutaj jeszcze jeden guziczek, który można sobie zapiąć, tak się prezentuje z tyłu, w całości. Jest informacja na metce, że można dokupić do niej spodnie, także pewnie można zrobić sobie jakiś taki komplecik. Natomiast jest naprawdę całkiem niezła. Tutaj można byłoby dodać właśnie jakiś pasek, żeby trochę tą talię podkreślić, tak jak ja osobiście lubię. Może tak właśnie będę ją nosić. Zastanowię się nad nią, bo była naprawdę niedroga. Tylko sprawdzam, czy ma... O, nie ma klapki, a szkoda. A szkoda, bo ja lubię, jak wiecie, są te patki tam. Yy, a nie, jest, jest. Jest, dobra, odkryłam z tej strony. Także tutaj jeszcze można rozpruć i będzie się zdecydowanie lepiej z tyłu układać. Także coś takiego jak dla mnie do zastanowienia, bo jest naprawdę niezła. A teraz kolor błękitny, także już widzicie, tak wiosennie się zaczęło robić powoli. Może już dosyć tej zimy, szczególnie że stopniał śnieg i się zrobił krajobraz nieciekawy, <laughs> że tak powiem. Rozmiar S, tak jak poprzednio, i jest to rozmiar odpowiedni. Całkiem fajnie skrojona. Ten materiał też jest naprawdę niezły jakościowo, tak na oko. Już sprawdzę, czy jest rozcięcie, ale tu nigdzie nic nie wyczuwam. I ona jest zapinana na zatrzask. Także tu robimy zatrzaskiem klik i jest zapięta gdzieś na tej wysokości, wysokości odpowiedniej i można teraz za pomocą paska ją sobie na przykład tak dopasować, związując ją w ten sposób. Ja ostatnio bardzo lubię ten trik.
że tak powiem. Tam troszeczkę podciągniemy, żeby się ładnie ułożyła. I popatrzcie, jak fajnie to teraz wygląda. Ale żeby taki trik zrobić, to muszą być szlufki. Wiecie, jak nie ma szlufek, to nic z tego. Także ciekawa, niebieska, cieniutka. Tak się prezentuje z tyłu. Ona gdzieś tutaj, no, wymagałoby tutaj dopracowania z tyłu. Materiał jest miękki, cienki, ma podszewkę, ta poprzednia też miała, także jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona, jeżeli chodzi o Sinsay dzisiaj, no i jeżeli chodzi o Sinsay i marynarki, bo dosyć rzadko zamawiałam w Sinsaju marynarki, ale w końcu się skusiłam i, i jak widzicie, całkiem nieźle to wygląda. Osobiście połączenie tych kolorów bardzo mi się podoba, no tutaj akurat niespecjalnie, natomiast tutaj w porządku, nawet z tą spódnicą wygląda całkiem atrakcyjnie, no gdyby nie ta długość, która akurat dla mnie jest za krótka. I ostatnia marynarka na dziś, ona jest taka beżowa powiedzmy, albo taki bardzo jaśniutki beżo-szary, o w ten sposób, z paskiem, zaraz się zapnę. Mam na sobie rozmiar trzydzieści sześć, jest odpowiedni, widzicie, jest taliowanie, jest pod kątem ala kieszonka, bo to nie jest kieszonka, jest też podszewka, tak jak w wypadku poprzednich marynarek, także świetnie. Kupiłam teraz mężowi w Mango na wyprzedaży bardzo fajną marynarkę, właśnie taką wiosenno-letnią i ona nie ma niestety podszewki. Także tutaj super, że ta podszewka jest, bo ja osobiście wolę podszewki, lepiej się te marynarki układają. Jakbym ją zapięła i usunęła pasek, to by się prezentowała w ten sposób, także byłaby dosyć mocno dopasowana, ale gdzieś jednak pojawiają się jakieś marszczenia na talii, które mi się nie podobają. Po to mamy pasek, żeby je zlikwidować. Wiadomo, pasek można wyciągnąć, on jest na szlufkach, można w ogóle szlufki wypruć, jeżeli nie przepadacie za szlufkami, za paskami, ale jak się ją poprawi, o, to będzie tak wyglądać. Można sobie też, wiecie co, ten guzik to rozpiąć i troszeczkę ją rozsunąć. Wtedy uzyskam więcej, o, więcej objętości w tym miejscu. I w ten sposób mi się podoba bardziej. Tak się prezentuje w całości. Także też na wielki plus, też mi się bardzo podoba. Materiał jest naprawdę niezły. Wiecie co, no to trudno, żeby <laughs> marynarka za tyle pieniędzy wyglądała powiedzmy jak ta za tysiąc złotych. Natomiast jakość jest jak najbardziej fajna, nie wygląda na marynarkę za, za to, ile kosztowała naprawdę. Także super, wykonanie też fajne, także Sinsay jak dla mnie bardzo się poprawia na przestrzeni lat, zarówno jeżeli chodzi o rozmiary, kroje, jak i tę taką naoczną jakość materiałów. Także wielki plus. Ponownie coś zielonego, tym razem inny materiał.
Bardziej taki elastyczny, cieńszy, dużo przyjemniejszy dla skóry. Mam rozmiar M, jest to rozmiar odpowiedni. Jak widzicie, taki półgolfik, ale tego materiału jest tutaj też całkiem sporo. On jest, tak jak mówię, cienki, elastyczny, więc mnie nie dusi i układa się całkiem nieźle. Troszeczkę jest, mam wrażenie, dłuższa niż ta poprzednia, także może nawet lepiej, bo podobała mi się tamta, a podoba mi się też ta, a ta jest jakaś przyjemniejsza dla skóry. Także to jest ten z tych takich kroi, gdzie macie tutaj więcej marszczenia i ona powinna być bardziej, o, bardziej zmarszczona. Gdzieś w ten sposób wyglądać. Natomiast bardzo przyjemna, materiał bardzo przyjemny, taki delikatny, no nie wiem jak po praniu, bo z tymi takimi bardzo delikatnymi materiałami to zazwyczaj trzeba się jednak bawić w pranie ręczne albo prać jakoś bardzo delikatnie i najlepiej nie suszyć w suszarce. Także nie wiem jak z wytrzymałością, natomiast cena jest niewysoka, więc myślę, że można zaryzykować, także będę się zastanawiać, czy jej sobie nie zachować, ze względu na to, że mi się po prostu podoba, chociaż tak ten dekolt może nie do końca. Wiem, że trochę wydziwiam, ale słuchajcie, trzeba wydziwiać, żeby nie mieć pełnej szafy rzeczy, w których się później ostatecznie nie chodzi. Także tak mi się podoba, że zobaczymy jeszcze. To były wszystkie ubrania, które upolowałam na wyprzedaży w Sinsay. Jeżeli film Wam się podobał, to poproszę o łapki w górę i o subskrypcję. Wtedy częściej będą Wam wyświetlane moje filmy. Napiszcie mi proszę, co myślicie, czy Waszym zdaniem też Sinsay się zmienił na przestrzeni lat na plus. Kiedyś bardzo rzadko tam zaglądałam, bo jednak ta jakość mi nie odpowiadała, natomiast teraz coraz częściej tam zaglądam, bo coraz więcej znajduję takich fajnych rzeczy dla siebie. Tak dla dzieci to powiem Wam szczerze, że nie bardzo, bo gdzieś te ubrania się tak bardzo nie sprawdzają, dosyć szybko się niszczą, więc jeżeli kupuję aktualny rozmiar i wiem, że dziecko w tym pochodzi, może te dwa miesiące maks, bo później już wyrośnie, to ok, ale na dłuższą metę to wolę jednak zainwestować w coś niewiele droższego, ale lepszego jakościowo. Dla siebie natomiast zaglądam, kupuję, chodzę w tych ubraniach. Może nie są jakoś super, słuchajcie, wytrzymałe, nie przetrzymają dziesięciu czy dwudziestu lat, ale są też tańsze, gdzieś tam mamy bardziej modne modele, które i tak po jakimś czasie pewnie będą mniej modne, mogą się już mniej podobać. Dlatego myślę, że warto też do tego typu marek zaglądać. Dziękuję Wam za, ten, za to, że byłyście ze mną, za ten filmik, że go obejrzałyście i zapraszam Was na kolejne. Do zobaczenia następnym razem. Pa!